W studiu Dziennika Związkowego witamy dziś pana Rafała Stykowskiego, przedstawiciela firmy Sling na Amerykę Północną. Witam serdecznie, panie Rafale.
Witam Państwa, witam Cię bardzo serdecznie po raz kolejny, któryś raz tutaj.
No właśnie, bo telewizja, tak jest, bo telewizja jest czymś, telewizor ogólnie jest czymś, od czego no, za bardzo nie możemy się zdystansować.
Zaczyna to być cykliczne.
No, teraz w lecie, owszem, pogoda robi się coraz lepsza, coraz więcej czasu chcemy spędzić gdzieś tam na dworze, ale
Slinga możemy zabrać ze sobą na dwór.
właśnie i tak naprawdę no, nie możemy odejść za bardzo od ulubionego serialu, nie możemy zdystansować się od wiadomości, nie możemy nie sprawdzić wyników sportowych i obejrzeć, jak padały bramki.
To zbliżają się Mistrzostwa Europy, więc każdy na pewno z nas w jakiś sposób będzie przylepiony, przynajmniej w te wszystkie dni, które nasi będą grali, tak?
Prawda?
Także na pewno no, ta telewizja będzie nam no, pomagała dowiadywać się to, co się na bieżąco dzieje. No a potem przecież olimpiada, no to przecież no, my jako Polacy mamy no, całkiem nawet czym się pochwalić
No właśnie. Mamy spore apetyty przed Paryżem.
przed Paryżem, tak, tak.
Tego lata od telewizora trudno się będzie odkleić. Porozmawiamy o Slingu, porozmawiamy o Sling TV.
Ale no Sling można tak powiedzieć, zabrać ze sobą właśnie na spacer, można zabrać ze sobą właśnie na podwórko, czy tak zwaną naszą backyardę, tak?
Właśnie. Mhm.
I po prostu wziąć sobie to, obejrzeć, co się dzieje spokojnie na świeżym powietrzu, na telefonie, czy tablecie, czy laptopie. Nie trzeba już, pamiętasz, dawniej trzeba było taki, wiesz, telewizor wyciągnąć, dekoder wyciągnąć, antenę ustawić.
Właśnie. Właśnie. Popodłączać go kablami.
Jejku, trzeba wszystkiego trzeba było naciągać się, żeby to jakoś oglądać.
Mhm.
W tej chwili, proszę bardzo, bierzesz tablet, bierzesz no cokolwiek innego, nawet Smart TV, no wystarczy go przecież podłączyć tylko do prądu, a zasięg naszego domowego internetu jest naprawdę spory, także wystarczy grzać z internetu na naszym Smart TV na podwórku, tak?
Czyli Slinga można oglądać praktycznie na każdym urządzeniu, które mamy w domu. Owszem, na telewizorze, tam oglądamy najczęściej. Jeżeli ten telefon jest smart,
To zależy.
okej.
To zależy, no bo jeżeli ktoś ma dużo czasu, to tak, ogląda to na telewizorze. No ja dosyć sporo podróżuję, spotykam się z Polonią no, w przeróżnych częściach naszych kochanych Stanów Zjednoczonych i po prostu no, najczęściej mi się udaje znaleźć czas na lotnisku bądź też w samolocie, no bo w samolocie internet jest telefon i działa to fenomenalnie.
Mhm. I wtedy telefon, prawda? Tak. Czyli co, w takim smartfonie odpalamy aplikację Sling TV i mamy pełny dostęp do wszystkich kanałów, które są w ofercie Slinga?
No do tych, które mamy wykupionych oczywiście, tak?
Mhm.
Także, no ale w polskim pakiecie nie mamy co narzekać, mamy 300 kanałów, 25 polskich, także jest naprawdę co oglądać. No jeżeli tylko ktoś coś chce znaleźć do oglądania, to jest.
To jest. W telewizorze, jeżeli jest to Smart TV, to też wystarczy włączyć aplikację Slinga, która często już jest zainstalowana w tych telewizorach, a jeżeli chcemy uzbroić się w jakieś urządzenie, które trzeba będzie podłączyć do telewizora, to co to może być?
To my dajemy Państwu za darmo.
Całkowicie za darmo, bez konieczności podpisania kontraktu.
Całkowicie za darmo. W Slingu nie ma kontraktu. Wykupujecie Państwo sobie subskrypcję, dostaniecie od nas dekoder do oglądania tej telewizji za darmo. Nie ma żadnego problemu.
A jeżeli ktoś ma już w domu, nie wiem, Roku albo Google Chromecast, Amazon Fire, właśnie, mnóstwo tych rzeczy jest.
Amazon Fire Stick. No, tak powiedziałeś, no wszystkie urządzenia mają aplikację Slinga. A jeżeli mają, to można sobie ją ściągnąć i po prostu za pomocą, bo Sling to jest aplikacja, za pomocą tej aplikacji oglądać sobie telewizję. Czasem dzwonią do nas Państwo, czy coś tam nie odbiera. Nie. Sling jest tak wielki jak Netflix. Właścicielem jest Dish Network i zawsze odbiera.
Czyli nie ma tutaj takiej sytuacji, że chcemy obejrzeć coś na żywo w tym momencie, kiedy, nie wiem, kilkadziesiąt tysięcy innych ludzi włącza i nagle rura zaczyna się zatykać.
No to nie chodzi o rurę, tylko żebyśmy po prostu mieli internet. Jeżeli mamy internet o prędkości 5 megabitów, czyli taki prędki jak nasz telefon, to nie ma żadnych problemów.
To według mnie jest podstawowa różnica między Slingiem a wszystkimi tymi pirackimi, nielegalnymi telewizjami.
Wiesz co, ja tak jak jadąc tutaj właśnie do ciebie się zastanawiałem, no i od paru dni odnośnie kontekstu tego sędziego Schmidta też się nad tym zastanawiałem. No bo pomyślcie Państwo, zakładacie sobie te nielegalne telewizje, bierzecie ten nielegalny dekoder do domu, który wszystko może wam szpiegować.
Właśnie.
Nawet nie wiemy, co on robi.
Wpisujemy tam hasło do naszego Wi-Fi, do naszej sieci domowej.
Tak jest, wpisujemy numer, podajemy im kartę kredytową i tak dalej. To wszystko są Rosjanie i radzieckie nielegalne telewizje. Podajemy im mnóstwo swoich danych. Poza tym, tak jak powiedziałeś, włączamy i ten dekoder w naszą sieć internetowo-komputerową w domu. Korzystamy z komputera, korzystamy z telefonu, na naszym telefonie w domu czasem otwieramy sobie konto w banku, korzystamy z różnych aplikacji związanych właśnie czy to z naszą bankowością, czy z kartami kredytowymi, czy z naszymi e-mailami, tak? Te wszystkie rzeczy prawdopodobnie spokojnie mogą trafiać do tego, kogo nie powinny.
No nie mówiąc o tym, że oni doskonale wiedzą, co oglądamy, kiedy oglądamy, na jakim kanale, co włączamy. Wystawiamy się na strzał, prawda?
No, wystawiamy się na strzał, na własną prośbę, a poza tym, tak jak mówię, no, w żaden sposób nie wspieramy tej Polonii i Polaków w Ameryce, no bo wspieramy Ruskich, którzy kradną i okradają wszystkich naokoło.
Jakość. Jakość to jest podstawowa też różnica. Sling gwarantuje najwyższą jakość. Kanały dostępne w high definition i w 4K i zawsze Będą działać. Nie, bez żadnego zacinania się, bez żadnego buforowania.
Nie, bo oczywiście nasze serwery znajdują się w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście my nadajemy kanały telewizyjne w jakości takiej, jakiej je dostajemy. Czyli jeżeli ktoś nadaje w HD, to ma je w HD, jeżeli nadaje w SD, to ma je w SD, jeżeli nadaje w 4K, to nadajemy w 4K.
Mhm.
Nasze wszystkie urządzenia są przygotowane i cała aplikacja na 4K. Problem polega na tym, że ktoś musi nadawać ten kanał w 4K, czyli taka telewizja, załóżmy Fox, musi produkować ten kanał w 4K, żebyśmy my go mogli nadawać, tak?
W takiej jakości. Mhm.
To nie, to żebyście Państwo rozumieli, to nie jest tak, że my nie chcemy czegoś nadawać. To ktoś musi nam dać ten produkt
W takiej jakości.
takiej jakości.
Sling to logo, które doskonale Państwo rozpoznajecie i widzicie nam ogromnej liczbie polonijnych przedsięwzięć tutaj w Chicago.
Chyba na wszystkich.
No właśnie, gdzie tylko się da, to Sling jest to przedstawienie.
Ale nie tylko chicagowskich, bo my jesteśmy wszędzie. Jesteśmy w każdym stanie Stanów Zjednoczonych, tam gdzie jest Polonia, my tą Polonię wspieramy. Ja właśnie 2 tygodnie temu byłem, spotkałem się z Państwem na dosyć dużym polskim pikniku w Phoenix w Arizonie. Pozdrawiam wszystkich oczywiście z Phoenix, a tam jest taka duża parafia polska i co roku tam się odbywa właśnie duży polski piknik i miałem tam okazję właśnie gościć i oczywiście pokazywać, prezentować telewizję Sling.
Mhm. Tak jest.
Także Polacy są wszędzie. No, są w Phoenix, są w Las Vegas, są w Los Angeles, są na Florydzie, są praktycznie wszędzie.
Od jednego do drugiego wybrzeża. I
Jeszcze nie byłem na Alasce, bo nie wiem, jak tam do tej Polonii dotrzeć, ale być <laughs> może jest tam jakaś Polonia, także jeżeli Państwo z Alaski, tak, weźcie Państwo się odezwijcie, ja bardzo chętnie, jeżeli jest jakaś polska szkoła, to przylecę na tą Alaskę i też tym dzieciom polonijnym, no, rozdamy plecaki, tak?
czekamy na jakąś polonijną imprezę na Alasce. Właśnie Sling od wielu lat rozdaje plecaki. Teraz akurat jest sezon zakończenia roku szkolnego w większości szkół. Natomiast chyba
Dla szkół jest to czas zakończenia szkoły, dla nas jest to właśnie <laughs> czas przygotowywania tych plecaków. Takich plecaków musimy przygotować 2000.
i dzieciaki dostają je na początku roku szkolnego przy okazji pasowania na uczniów.
Pasowania na ucznia, tak? No, bardzo często ja się wybieram osobiście i te plecaki dzieciakom wręczam. Jest to naprawdę fajna rzecz, że możemy coś takiego robić co roku.
I nie są to same tylko plecaki. Tam w tych plecakach jest mnóstwo rzeczy.
Nie, oczywiście. No, mnóstwo różnych rzeczy, no tak jak powiedziałem, staramy się różne rzeczy pozdobywać dla tych dzieciaków. Mamy zeszyty, które ufundował Senat RP, piękne zeszyty z napisem właśnie Senat RP i tak dalej, także kredki też od Senatu i kredki od TVN, no różne rzeczy na pewno tym dzieciakom się przydadzą i będą się im podobały i będą mogły z tych rzeczy korzystać. I to jest naprawdę fajna rzecz, że możemy właśnie te dzieciaki wyposażać w takie plecaki, które nie tylko się przydają w szkole, ale polecam, bo są bardzo fajne, małe, w sensie jak się je złoży i można je ze sobą zabrać, podróżując po całym świecie i wszędzie się przydają.
Świetnie. Porozmawiamy w takim razie o ofercie. Ile kanałów, ile z tych kanałów jest po polsku?
Tak już wcześniej wspomniałem, 300 kanałów, 25 polskich. Mówimy tylko o polskim pakiecie, no bo telewizja Sling tych kanałów ma, nie wiem, podejrzewam ze 2000 wszystkich razem, samych międzynarodowych mamy 450. Także każdy na pewno jakiś tam kanał dla siebie znajdzie, no bo wiadomo, czasem są też te nasze polonijne małżeństwa mieszane, tak? Czy to latynoskie, czy to załóżmy włoskie, czy inne nacje i każdy właśnie w rodzinie może sobie swoją grupę językową znaleźć i oglądać. Także kanałów w polskim pakiecie jest 25, na programy informacyjne, programy muzyczne, rozrywkowe i tak dalej, i tak dalej. Długo by wymieniać, także na pewno każdy dla siebie coś ciekawego znajdzie. Ja oglądam na wspólnej, nie jestem w stanie się od tego serialu oderwać, <laughs> także no, to takie małe moje hobby. W każdym wolnym czasie, jeżeli nie mam czasu obejrzeć, to sobie właśnie w fajnej funkcji Slinga, że można się cofać 8 dni do tyłu, nadrabiam te wszystkie zaległe odcinki.
Świetnie, tutaj na tej ulotce Slinga jest tylko część tych logotypów i są to wszystkie najważniejsze stacje. Jest ITVN, jest Polsat One, jest TV Polonia, są wszystkie kanały informacyjne, są kanały dla dzieci, są kanały sportowe, są kanały filmowe. W zasadzie gdziekolwiek zarzucimy wędkę, to wyciągniemy coś interesującego.
No tak, to właściwie to, że nie mamy jakiegoś kanału telewizyjnego, to nie znaczy, że nie mamy programów, które na tym kanale telewizyjnym w Polsce są, no bo ciężko by było nam ściągać tu 200 kanałów, bo po pierwsze one nie mają praw do nadawania w Stanach Zjednoczonych, także nie mają licencji na nadawanie w Stanach Zjednoczonych, ale to, że ich nie ma, to nie znaczy, że tych programów, które są na tych kanałach telewizyjnych, nie możemy obejrzeć. No, przykładem najświetniejszym tego jest załóżmy TVP Polonia, która ma no, większość właściwie rzeczy, które się pokazują na TVP1 i 2, tak?
Jedynce, tak.
Mamy i TVN, który właściwie ma większość rzeczy, które się pojawiają na TVN w Polsce, tak? Mamy Polsat 1, który pokazuje praktycznie same produkcje Polsatu, które są w Polsce. Także to, że nie mamy załóżmy TVP1, to nie znaczy, że nie mamy programów, które są na TVP1.
Świetnie. A wspomnieliśmy już o tym, że nie ma kontraktów, zamawiając Slinga. Ile tak naprawdę ten polski pakiet w Slingu kosztuje?
No i to jest właśnie klucz całego sukcesu, no bo to kosztuje $20 miesięcznie. No jak sam wiesz, w dzisiejszych czasach, jakbyśmy chcieli wyjść z tego studia i pojechać na kawę tutaj do najbliższego, załóżmy Starbucka, no to dwie kawy, no to tak, ale to jakiś za bardzo zaszaleć, za te dwie dychy <laughs> byśmy nie zaszaleli.
Tak, to około $20.
Także no niestety, no takie to są fakty. W dzisiejszych czasach $20 to są żadne pieniądze, a już myśląc, wchodząc do jakiegoś tego wielkiego powierzchniowego sklepu typu Sam's czy Costco, to no nic tam prawie za $20 kupić nie można. W każdym razie to taka trochę kryptoreklama, ale żeby Państwu uświadomić. Także no jest to naprawdę, od 8 lat nadajemy, 8 lat temu zaczynaliśmy 13 kanałami za $20, w tej chwili mamy 300 kanałów i dalej $20. Tak?
Dalej $20. I dobra wiadomość dla wszystkich, którzy mieszkają poza Chicago, to jest $20. Nie ma dodatkowych opłat, nie ma żadnych podatków.
Trochę inaczej jest tutaj w mieście, prawda?
No u nas w mieście, no niestety, no tak, no, nasze miasto jest specyficzne.
Dokładnie tak, więc $20 na miesiąc, drodzy Państwo. Mnóstwo.
Czasami jeszcze też, przepraszam, że przerywam, są podatki stanowe, bo to zależy też od stanu, nie?
Aha.
Jakie mają tam swoje prawa. Także no, czasem się zdarza, że jakiś stan jednak no, chce coś uszczypnąć z tego dla siebie.
Coś tam dorzucicie z siebie.
No. Także my na te rzeczy niestety nie mamy wpływu, jest to poza naszą kontrolą, no ale tam, gdzie jest to możliwe, no to państwo nie płacicie podatku.
Mhm. Wspomniałeś, Rafał, o tych mieszanych małżeństwach, bo nie chodzi tylko i wyłącznie o polskie programy. Chcemy oglądać też amerykańskie wiadomości, chcemy oglądać amerykański sport, dzieci chcą oglądać amerykańskie kreskówki. W Slingu można to wszystko mieć w jednym miejscu, pod jednym pilotem, w jednej aplikacji.
Można mieć wszystko, co więcej. Sling jest tak zbudowany, że możecie na trzech różnych urządzeniach w tym samym czasie oglądać trzy różne programy i nie płacicie dodatkowych pieniędzy. Pomyśl tylko, no, przez lata ty i ja mieliśmy Dish Network, tak? Korzystaliśmy z satelity, mieliśmy załóżmy 2 czy 3 dekodery. Za każdy dekoder trzeba zapłacić $12 miesięcznie, tak?
Ekstra.
No to biorąc pod uwagę, że pierwszy już jest uwzględniona cena, każde dwa, no to zaoszczędzamy powiedzmy $24 miesięcznie, korzystając ze Slinga, tak?
Tak.
Także tych oszczędności jest mnóstwo, ale tak powiedziałeś, no każdy może oglądać co chce. Może oglądać amerykańskie, hinduskie, arabskie, włoskie, polskie, niemieckie, francuskie, jakie tylko sobie może wyobrazić te kanały na telewizji Sling. Co więcej, te trzy odbiorniki nie muszą być w tym samym domu. Także to jest bardzo fajne, że załóżmy, no, rodzinka ogląda w domu, a syn załóżmy jest na koledżu gdzieś indziej i on sobie też może oglądać telewizję Sling z naszego konta i nie musimy żadnych dodatkowych pieniążków płacić za to.
Można coś dla kreatywnych, no nie?
<laughs> Kreatywnych, tak. Dobrze to określiłeś, dla kreatywnych, dla spółdzielni.
No właśnie. Jak bardzo te pakiety można dopasować do siebie? Jeżeli na przykład uwielbiam sport i chcę mieć wszystkie kanały sportowe, a nie mam już dzieci i nie interesują mnie no, te kanały dla dzieci, mogę te pakiety jakoś dopasować pod siebie?
Ależ to jest właśnie bardzo fajna sprawa w Slingu, że bierzemy sobie jakiś tam basic, nie?
Mhm.
W zależności od tego właśnie nawet jak sport chce, mamy Blue albo Orange, czy nas interesuje Fox, czy nas interesuje ESPN, wybieramy sobie ten pakiet, załóżmy Blue, Orange albo oba i do tego załóżmy możemy sobie dołożyć jeszcze więcej kanałów sportowych.
Mhm.
Nie musimy brać programów dla dzieci i tak dalej. Tak jak to we wszystkich kablówkach wygląda, bierzecie Państwo, kupujecie 100, 200, 300 kanałów, z czego oglądacie tylko powiedzmy 30, tak?
No właśnie.
No ale za 300 musicie zapłacić, tak?
Tak.
W Slingu tego nie ma. Te dwa pakiety, o których mówię, Blue i Orange, to są kanały, które są najczęściej oglądane. No, przez lata żeśmy po prostu robili badania i wiemy, które kanały najczęściej Państwo oglądacie. Tam nie ma żadnego dodatkowego szrotu, którego nie oglądacie.
Mhm.
Natomiast oczywiście można sobie dokupić kilkadziesiąt najwięcej sportowych kanałów, bo nie każdy chce mieć kanały sportowe i za nie płacić, tak?
No właśnie.
Wystarczy mu załóżmy 1, 2 czy 3 kanały sportowe. Tak samo nie chce mieć Bóg wie nie wiadomo ile programów dla dzieci. W tych pakietach są po jednym czy po dwa programy z każdego jakby grupy tematycznej, tak?
Tak, te najważniejsze.
Czy sportowej, czy dla dzieci, czy historycznej, czy ogrodnictwa i tak dalej, i tak dalej. W każdym bądź razie, no a potem możemy sobie załóżmy te tematy dodawać, tak? Czy chcemy mieć więcej dla dzieci, więcej sportu, więcej historii, więcej geografii, chcemy mieć więcej home and garden, chcemy mieć więcej, załóżmy, nie wiem, filmów i seriali, także każdy sobie coś tam dokłada, klocki Lego, my sobie budujemy ten pakiet, jaki chcemy, no i to jest właśnie fajna rzecz, że nie muszę płacić $100, żeby obejrzeć to, co chcę.
Super. W jaki sposób zamówić Slinga? A ile trzeba czekać na to, żeby tego Slinga zacząć oglądać?
No z 5 minut, no to tyle dosłownie zajmuje. Musicie Państwo do nas zadzwonić, podać kilka prostych danych. Żadnego social security, żadnego cudowania nie potrzeba. Także ani daty urodzenia, tym bardziej. <laughs> Także wystarczy, że podacie imię i nazwisko, dokładny adres, gdzie mamy Wam ten dekoder wysłać. Płaci się u nas tylko i wyłącznie kartą kredytową, więc każdy nie ma żadnego problemu, wystarczy to przez telefon załatwić. Trzeba po prostu na naszą, specjalnie też dla Państwa stworzoną. Jesteśmy jedyną grupą etniczną, która ma swoją infolinię po polsku i dzwonicie do nas na 1 800 524 0101. Na pewno na dole pojawi się ten, będzie numer telefonu, także będziecie mogli Państwo spokojnie do nas zadzwonić, zadać jeszcze jakieś pytania, no albo po prostu założyć sobie tą telewizję i już się cieszyć nią dzisiaj.
Będzie ten numer. A jeżeli mamy Smart TV, jeżeli mamy Chromecast albo Roku, albo Apple TV, to nie musimy czekać na nic. W zasadzie po odłożeniu słuchawki, po wykonaniu pierwszej płatności możemy już zacząć oglądać od razu.
No ale to tak jak wspomniałem, do telewizji wystarczy, że będziecie mieli cokolwiek, co ma aplikację Slinga, a jeżeli nie, no podajemy Wam login i password w przeciągu paru minut.
Nie trzeba czekać na żadną aktywację, weryfikację czegokolwiek.
Zresztą też dostaniecie od nas e-maila z passwordem, także też będziecie mogli. No i jeżeli nie macie właśnie Smart TV ani żadnego innego urządzenia, które ma aplikację, to wyślemy Wam dekoder, albo po prostu możecie od razu sobie to odpalić na telefonie, czy tablecie, czy laptopie i bez problemu oglądać w przeciągu paru minut telewizję.
1 800 524 0101. Bardzo fajne jest też to, że telefon odbiera żywy człowiek. Nie trzeba się przekopywać przez menu w nieskończoność.
Fajne jest to właśnie to. Tak, właśnie mnie to do szału doprowadza, zresztą Państwa i Ciebie pewnie też dzwonisz do tych wielkich firm typu takiego i takiego, nie będę tutaj wymieniał i po prostu zanim ktoś podniesie telefon, trzeba tyle przycisków nacisnąć i tyle się nakłamać, że po co ty dzwonisz, żeby w końcu ktoś odebrał.
Właśnie. Chcę zamknąć konto, chcę zamknąć konto. No nie, nie chcę zamknąć konta, chcę zrobić prostą sprawę, chcę porozmawiać z normalnym człowiekiem. U was tego nie ma. W Slingu się rozmawia z żywym człowiekiem.
Nie, tutaj podaj numer konta, podaj numer telefonu, a po co dzwonisz, a do kogo dzwonisz, a czy znasz swoje extension, a czy znasz tamto, a podaj jeszcze adres, a podaj 4 ostatnie social. I zanim dorwiesz tego człowieka, to patrzysz, 20 minut już gadasz z automatem, tak?
No bo. Mhm.
I kto na tym zyskuje?
No właśnie. Drodzy Państwo, przed nami bardzo ciekawy okres, lato to również okres, kiedy no, spotykamy się z rodziną, kiedy są różne rodzinne uroczystości, imieniny, urodziny. Sling TV to bardzo fajny prezent. To prezent, który można kupić komuś, zapłacić pierwsze $20 za pierwszy miesiąc, 2, 3 miesiące.
No komunię mamy.
Na komunię można komuś zrobić taki prezent. Nie ma żadnych kontraktów, więc nie wpakowuje się nikogo w żadne długoterminowe umowy. Ludzie będą korzystać z tej telewizji tak długo, jak będą chcieć, a będą chcieć, bo jakość jest dobra, bo oferta jest wspaniała. No i przy okazji można wspomóc firmę, być częścią firmy, która dba o nas, dba o Polonię.
No być częścią naszego community, które po prostu, tak jak powiedziałem na początku, wspiera tą Polonię, wspiera te polskie imprezy, fundacje, organizacje i tak dalej, i tak dalej, wymieniać by można było bez liku. Także właściwie wszędzie tam, gdzie możemy komuś pomóc, gdzie możemy kogoś wesprzeć, no telewizja Sling jest, tak?
Dziękujemy właśnie. Dziękujemy za tą pomoc i prosimy o więcej.
Do usług zawsze.
Rafał Stykowski, prezes firmy RadarSat, przedstawiciel firmy Sling tutaj na Amerykę Północną, był dzisiaj naszym gościem. Zapraszamy jeszcze raz. 1 800 524 0101. Najlepsza, w 100% legalna polska telewizja na wyciągnięcie ręki.
Dziękuję. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.